Moi drodzy, my przyjechaliśmy do Walmartu i dzisiaj Wam pokażę zakupy za sto złotych w Walmarcie, to jest około pięćset pesos, więc zaczynamy. Pokażę Wam jeszcze szybciutko owoce. Zobaczcie, tutaj mamy mango po dwadzieścia dwa pesos. Również będę wyświetlać Wam ceny tutaj na dole. A tutaj mamy też dragon fruta. Zobaczcie, po czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt za sztukę. Sprostowanie to jest cena za kilogram, więc mango jest mega tanie. Tam na wprost panie obierają kaktusa i też można tutaj sobie kupić takie e, kaktusy, więc bardzo ciekawie to wygląda. Po dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt za kilo.
To jest horchata, czyli to, co też jest popularne w Hiszpanii i piliśmy to w Walencji na spróbowanie.
Tak, to jest takie mleko, nie?
Tak, tak, takie specyficzne.
I kosztuje tutaj siedemdziesiąt trzy pesos za tą butelkę. Tu jest litr?
No to jest...
Nie, tu jest litr osiemdziesiąt, litr osiemset dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, właśnie bierzemy sobie do domu e, syrop klonowy. Tutaj syropy klonowe są bardzo tanie. Na przykład ten, co my wzięliśmy, czyli pół litra, o ten, kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt pesos, więc niecałe tam dziesięć, koło ośmiu złotych, troszkę więcej niż osiem złotych. No myślę, że tak w Polsce takie ceny nie znajdziemy. Jeszcze pani nam pomogła wybrać najlepszą okazję, więc bardzo miło. W ogóle jest mega duży wybór. Są różne smaki. Tutaj zobaczcie. Mega duży wybór. A zobaczcie, za czterdzieści złotych możecie kupić sobie takie lody. Mają trzy i sześć kilograma. Kto chętny? Kuba, reflektujesz do Polski brać?
Nie wiem, czy dam radę wszystko zjeść.
<laughs> Zobaczcie, oczywiście też znajdziecie Ritzy. Na przykład te są po dwadzieścia dwa czterdzieści pięć, czyli około tam czterech złotych. Są też większe i różne smaki. A tu jest alejka ze słodyczami, czyli moja ulubiona. Teraz wybieramy Oreo, które wziąć. Nie wiemy, czy e, limonkowe nam podpasuje, ale trochę kusi, bo nigdy nie jedliśmy. E, są też e, waniliowe, no i klasyczne i czekoladowe. E, I taka paczka o takich Oreo kosztuje dwadzieścia pięć pesos, czyli pięć złotych, a mamy tutaj cztery opakowania po sześć yy, ciasteczek. I kolejna moja ulubiona alejka, czyli alejka z płatkami i już Wam pokazuję. Zobaczcie, te na dole. Azucaradas, czterdzieści siedem pesos, prawie dyszka, ale Choco Balls na dole mamy po trzydzieści osiem, więc są już trochę tańsze, niecałe tam osiem złotych. Tutaj my się skłaniamy ku wzięciu takiego pakietu, bo są wszystkie smaki za czterdzieści pięć pesos, czyli dziewięć złotych. Pokaż, Kuba, jakieś najtańsze. Widzisz jakieś najtańsze, które są? Tu mamy trzydzieści, czy ktoś pobije? O te Fruit Arroz, trzydzieści pesos, czyli sześć złotych.
Ale tamte za dwadzieścia osiem Kuba pokazuje, ale one są... Kuba pokazuje o te za dwadzieścia osiem pesos, ale one są już mniejsze, więc moim zdaniem odpadają. Jeżeli chcemy płatki Oreo, musimy zapłacić osiemdziesiąt sześć pesos, więc sporo, a te takie malutkie, ale już firmowe, wiecie, Nesquik, Cheerios i tak dalej, po sześć dziewięćdziesiąt. Dobra, a te takie pojedyncze kosztują e, sześć pesos albo siedem, w zależności od których, od smaku w zależności. E, Co nam się bardziej opłaca? Ten pakiet, gdzie tu jest dziesięciopak, czy po jednym? Dziesięciopak.
Dziesięciopak masz. Każdego masz po dwa.
No tak, bo tak to sześćdziesiąt by wyszło. No.
Każdego masz.
Bierzemy ten dziesięciopak, nie wiemy jeszcze czy jeden, czy dwa. Moi drodzy, a jak wzięłabym jakieś puszki do samolotu, na przykład Arizonę, bo jest w świetnej cenie, to by, to by mi wywaliło to, czy nie? Pod ciśnieniem, ciekawa jestem. Nie wiem, czy będę ryzykować, ale bardzo, bardzo bym chciała. Teraz jesteśmy na dziale ze wszelkimi salsami, takimi sosami, coś wybieramy, ale wszystkie mają w nazwie picanto, trochę, trochę się obawiamy, ale Kuba, co wziąłeś? Pokaż. Kuba wziął sobie salsa picanto classica, kosztuje dziesięć pesos. A natomiast ja, no i w sumie, sobie Kuba też sobie wzięliśmy takie guacamole, e, tylko mniejszy rozmiar. Mam nadzieję, że będzie dobre. Zobaczymy. Kosztuje piętnaście pesos, czyli trzy złote. Jeszcze tutaj są te słynne oliwy w sprayu. Podobno e, ludzie bardzo chwalą. E, taka kosztuje trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt, a tutaj mamy e, już ten rodzaj, to jest Extra Virgin za trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt. Oczywiście nie zabraknie wszelkich mas na pancake'i. Tu mamy za trzydzieści dziewięć pesos. Możemy też sobie kupić em, nachosy za dwadzieścia sześć pięćdziesiąt. Topos, to się nazywa topos. Tutaj jakieś higieniczne rzeczy. Ale idziemy dalej na jakieś słodycze. A tutaj zobaczcie tak zwane głupoty, czyli jakieś orzeszki. E, możecie kupić dwa po dwadzieścia, za dwadzieścia pesos. Są też sneakersy, ale to tu nie tutejsze. Zobaczcie, Sabritas, czyli lejsy. Możecie kupić w takiej też postaci. trzynaście pesos. Nie polecam, bo jest kompletny taki chamski plastik i może ze trzy chipsy w środku. Są też Pringlesy. A mamy więcej Sabritasów. Mamy, zobaczcie, jakieś też e, są lizaki. Paleta pajazo, nie mam kompletnie pojęcia co to, ale to chyba taki lizak, chociaż jest miękki, może z pianką w środku. dziesięć pesos za niego. E, Doritosy też są po czternaście pesos tutaj na dole.
Cheetosy też są. W sumie nic takiego szczególnego, nic ciekawego tutaj nie widzę. Coś Ci się spodobało?
Ja chyba to sobie wezmę, bo ma bardzo ciekawy smak tego czegoś.
Co to jest? Hot nuts, limonkowe. Jeszcze Wam pokażę, bo naprawdę mnie urzekły wszelkie zeszyty, notesiki. Zobaczcie, jakie piękne. Tutaj możemy taki różowy sobie wziąć. Otworzę go i Wam pokażę, bo jest taki na magnes tutaj. No i tutaj jest taki e, w kropki, taki wiecie, bullet. Mega to wygląda. Kosztuje siedemnaście pe-, e, siedemdziesiąt pesos, więc nie jest jakiś tani. Tutaj mamy też, zobaczcie, nawet z frędzelkiem. Super to wygląda, tak bym tego nabrała. A, mega fajne wzory. W Polsce takich nie ma. A tu mi się spodobały, zobaczcie. Tu jest lama, tu jest królik tęczowy, tu jest jeszcze niedźwiadek i panda. Super słodkie. Teraz jesteśmy na popcornach. Myślałam, żeby coś wziąć, ale w sumie ceny się nie różnią mocno od polskich. Jedyne, co tutaj mnie ciekawi, to popcorn o smaku limonki. Za czternaście pięćdziesiąt możecie go mieć. Nie wiem, czy jestem taka odważna, żeby go spróbować. Teraz wybieramy tequilę. Szukamy czegoś fajnego, no i czegoś, co się zmieści nam w bagaż. Tu też mamy różne. Ceny są naprawdę różne, naprawdę. Od pięciuset, od nawet od tysiąc pesos do stu pięćdziesięciu. Obczajcie to. Coca-Cola nie ma dwieście pięćdziesiąt albo dwieście dwadzieścia pięć. Coca-Cola ma tutaj dwieście trzydzieści pięć mililitrów. I kosztuje osiem czterdzieści, więc, e, niecałe dwa złote. Super cena, bo to jest butelkowana, a butelkowana, jak wiecie, e, rzadko kiedyś spotykana, tylko w sumie w restauracji. No, e, my już po zakupach mamy pełne plecaki, a e, o, to jakiś sklep z pierdółkami, no ale dobra, już, już nie mam miejsca, gdzie tego pakować. E, jeżeli chodzi o zakupy, no to generalnie wszystko spoko. Na drogę jeszcze pójdziemy do Chedraui, to jest taki bardziej mm, wypasiony supermarket i będzie tam na pewno więcej takich rzeczy, wiecie, jakby takie świeże pieczywko i tak dalej, bo to z tym to było słabo. A później już w hotelu, jak będziemy, to Wam pokażę, co dokładnie i ile kosztowało i co kupimy za stówkę tutaj. Dobra, moi drodzy, tak się prezentują nasze zakupy, które zrobiliśmy w Walmarcie i wydałam na nie sto złotych. No też jest alkohol, więc on jest, wiadomo, troszkę droższy. Dobra, i już przekręcam na przednią kamerkę i już Wam opowiadam. Biorę paragon w dłoń i przedstawiam Wam ceny tego, co kupiliśmy. My wydaliśmy dokładnie pięćset siedemnaście pe-, pięćset dziesięć pesos, czyli idealnie sto złotych. Praktycznie e, idealnie. Dobra, idziemy po kolei, więc tak, zaczynamy od najdroższej rzeczy Czyli tequila. Tequila ma jeden litr, więc naprawdę jest spora. Kosztowała dokładnie sto czterdzieści siedem pesos, czyli to jest trzydzieści złotych, niecałe nawet. Więc moim zdaniem to jest dobra cena jak na litr alkoholu wysokoprocentowego. Ona ma trzydzieści pięć procent, więc naprawdę jest to sporo procent. Idziemy dalej. Syrop klonowy. Pokazywałam Wam ten syrop klonowy, że był w bardzo dobrej cenie. Jeszcze w ogóle pani Meksykanka mi poleciła, który wybrać i który jest w najlepszej cenie. I powiedziała, że ten jest w promocji teraz. Jest to taki syrop Caro. On ma pojemność pięćset mililitrów. Ja kupiłam dwa takie opakowania i ten syrop, moje, moi drodzy, kosztował czterdzieści dwa pesos, czyli osiem złotych za jeden. E, idziemy dalej, czyli bierzemy salsę, sto pięćdziesiąt gram takiej salsy klasycznej, ona jest pikantna, zobaczymy, czy nam się uda, zobaczcie, tak się prezentuje. Ta salsa kosztowała dziesięć i pół peso, czyli dwa złote. Kupiliśmy też guacamole, takie, zobaczcie, razy dwa. Zobaczymy, jak nam posmakuje, mam nadzieję, że posmakuje, ono chyba jest z pietruszką, z natką pietruszki, więc zobaczymy. I ma dwieście czterdzieści gram i kosztowała piętnaście peso jedna, więc trzy złote za jedno takie. Kupiłam również wanilię, to jest taki ekstrakt z wanilii i zobaczcie, jest cała buteleczka, ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztowała, sprawdzę, upewnię się, ale tak dobrze pamiętałam, dziesięć peso, więc dwa złote za taką wanilię. Super. I coś, co jesteśmy uzależnieni na tym wyjeździe, czyli Arizona. My, zobaczcie, kupiliśmy takie dwa smaki. Jeden to jest truskawka z takimi pomarańczowymi owocami, jakieś pomarańcze, tu widzę jakiś melon chyba. Tutaj mamy arbuzową Arizonkę. Zobaczcie, cena sugerowana tej Arizony jest trzynaście dziewięćdziesiąt, nie? A my zapłaciliśmy za nią dwanaście dziewięćdziesiąt, więc dwa pięćdziesiąt za sześćset osiemdziesiąt mililitrów, więc naprawdę jest ogromna. Dobra, idziemy dalej. Kupiliśmy takie orzeszki o smaku chili z limonką. To jest bardzo popularny tutaj smak. I one kosztowały chyba też dziesięć peso, ale się upewnię. Tak, dziesięć pesos, czyli dwa złote, więc też dobra cena. Kupiliśmy też magnesy, takie dwa. Zobaczcie, Cancun i Cancun. E, jeden był po trzydzieści osiem peso, czyli to jest siedem złotych za jeden. Więc nie były jakieś super tanie, ale mm, tak chodzą, takie ceny są. E, dobra, kolejna rzecz to jest Oreo o smaku limonkowym. Zobaczcie, że tutaj limonka naprawdę jest wszędzie upychana. Te, te Oreo kosztowały dwadzieścia pięć peso, czyli pięć złotych.
Tak się prezentują i nie mogę się doczekać, aż je spróbuję. Na pewno dam relację na Instagramie. Idziemy dalej. To są płatki. My kupiliśmy dwa kartony takich e, płatków. Chcieliśmy, wiecie, wszystkie smaki, żeby je wypróbować. E, nie interesowało nas, żeby kupić te e, pojedyncze kartony, ze względu na to, że nie zmieściłyby nam się, a te łatwe są do mm, upchnięcia gdzieś. I zobaczcie, taki jeden karton, już Wam pokazywałam, kosztuje czterdzieści pięć peso i jest dziesięć takich opakowań, więc e, wychodzi po cztery i pół pesosa za jedno opakowanie, czyli tak praktycznie po złotówce, nie całej złotówce, a za to mamy dziewięć złotych. No, czyli jakoś dziewięćdziesiąt groszy, tak? Za jedno takie opakowanie. Myślę, że idealna rzecz na spróbowanie, albo po prostu, żeby na przykład komuś e, dać też w małym prezenciku. No, e, więc tak się prezentowały nasze zakupy. Dajcie znać, co najchętniej byście spróbowali. No i oczywiście, em, czy Wam się podobał ten filmik. Oczywiście e, wiecie, co macie robić. Suby, lajki, komy i tak dalej. E, no i co? Dziękuję, że byliście przez, e, ze mną e, przez tą całą serię z Meksyku i oczywiście zapraszam na kolejne filmy, więc do następnego.